Po dłuższej przerwie witamy Was z kolejną porcją najświeższych wiadomości gimnazjalnych. A takich u nas wciąż nie brakuje. Na dzisiejsze wydanie kwietniowo-majowe zapraszają Was Martyna Sadowska
i Martyna Kołomajka.
Zobaczymy, co działo się w ostatnich miesiącach. W tym roku po raz pierwszy obchodziliśmy Święto Szkoły w rocznicę nadania imienia Ireny Sendler w kwietniu 2012 roku. Dzień rozpoczęliśmy od części oficjalnej, podczas której m.in. nagrodzono uczniów w konkursie na album Patron mojej szkoły. Pierwsze miejsce Radosław Cyfra oraz Oliwia Szostak. Drugie miejsce Ewa Leszczyńska oraz Kacper Dziuda. Trzecie miejsce Gabriela Bestrzyńska i Agata Jałowiecka oraz Marek Borecki. Wyróżnienia otrzymali Karolina Kochanowska, Joanna Losik, Aneta Ulewicz i Marcelina Przyspolewska. Wszystkim serdecznie gratulujemy. I cieszymy się, że dzień przebiegł w miłej atmosferze. Młodzież była dumna, że ich szkoła nosi imię niezwykłej kobiety, która uważała, że najważniejszą wartością w życiu jest niesienie dobra drugiemu człowiekowi.
Witamy serdecznie wszystkich nauczycieli i uczniów przybyłych na dzisiejszą uroczystość.
30 kwietnia 2012 roku zapisał się w historii naszej szkoły jako jeden z najważniejszych. Właśnie wtedy nastąpiło oficjalne nadanie szkole imienia Ireny Sendler i przekazanie sztandaru.
Dlatego dzisiaj obchodzimy pierwszą rocznicę upamiętniającą to ważne wydarzenie.
Proszę wszystkich o powstanie.
Baczność! Poczet sztandarowy Gimnazjum nr 2 imienia Ireny Sendler wprowadzić.
Do hymnu szkoły.
Po hymnie spocznij. Proszę o zajęcie miejsc.
Zarówno w życiu pojedynczych osób, jak i różnych społeczności pojawiają się ludzie, którzy na długo pozostają w naszej pamięci i sercach. Taką osobą jest Irena Sendler, patronka naszej szkoły, sprawiedliwa wśród narodów świata, która pomogła ocalić 2,5 tysiąca żydowskich dzieci z zagłady.
Posłuchajmy Agnieszki Ogrodnik w wykonaniu piosenki Miasteczko Bełz.
Mój miły nicy łez, już nie bój się nocy i ludziom w oczy patrz w miasteczku Bełz. Minęło tyle lat, harmonia znów gra. Nad płotami płyną Znów toczy się świat. Wypiękniał nasz bez, w ogrodach na grobach łez. Nikt nie chce pamiętać.
Chcemy również dzisiaj nagrodzić osoby, które zostały laureatami konkursu na album pod hasłem Patron mojej szkoły.
Prosimy panią dyrektor Wiesławę Wysocką i Wojtka Peresia o wręczenie nagród.
Pierwsze miejsce zajął Radosław Cyfra z klasy pierwszej E.
I Oliwia Szostak z klasy trzeciej A.
Ustaw się najpierw, tak? Mhm. Gratuluję. Proszę bardzo. Warto było pracować nad albumem. Komisja miała nie lada orzech do zgryzienia, ponieważ tych prac wpłynęło w tym roku bardzo, bardzo dużo i naprawdę mieliśmy problemy z wyłowieniem tych prac, które powinny zdobyć pierwsze, drugie czy trzecie miejsce. Na uwagę i na pochwałę zasługują wszystkie prace. Naprawdę wszystkie prace, bo były po prostu przepiękne. Gratuluję jeszcze raz.
Drugie miejsce zajęła Ewa Leszczyńska z klasy drugiej C.
I Kacper Duda z klasy trzeciej E.
Trzecie miejsce zajęła Agata Jałowiecka i Gabriela Bestrzyńska z klasy pierwszej A.
Oraz Marek Borecki z klasy pierwszej E.
Agata Jałowiecka, gratuluję. Ty masz imię? Gabriela, gratuluję.
A wyróżnienia otrzymali Karolina Kochanowska z klasy pierwszej A.
E! Z klasy pierwszej E.
Miałem napisane wszystko.
To jest tak zwana pomyłka, nieważna. Gratuluję.
Joanna Losik z klasy trzeciej A
Aneta Ulewicz i Marcelina Przyspolewska z klasy trzeciej B.
oraz Olimpia Grzyb i Magda Sosnówka z klasy trzeciej F. Nagrody klasom drugim i trzecim zostaną wręczone na kolejnych lekcjach.
Gratulujemy jeszcze raz zwycięzcom.
Proszę wszystkich o powstanie.
Baczność!
Irena Sendlerowa, urodzona 15 lutego 1910 roku w Warszawie. Jesienią 1939 roku Sendlerowa wraz z grupą współpracowników założyli przy Wydziale Opieki Społecznej Zarządu Miejskiego w Warszawie tajną komórkę pomocy Żydom. Dzięki pracy w zarządzie miejskim mogli oni legalnie wchodzić na teren getta, kontaktować się z działającymi tam grupami konspiracyjnymi oraz dostarczać pomoc jego mieszkańcom. W 1942 roku trwała akcja likwidacji warszawskiego getta. Stłoczonych tam ludzi wywożono do Treblinki. Inną formą masowej zagłady był głód. W grudniu 1942 roku komitet przekształcił się w Radę Pomocy Żydom Żegota. Irena Sendlerowa została szefową referatu dziecięcego Żegoty. Irena Sendler i jej 10 łączniczek wchodziły do getta jako pielęgniarki. Niemcy pozwolili działać tam polskim urzędom sanitarnym w obawie przed rozlaniem się epidemii tyfusu poza mury getta. Grupa Sendlerowej szukała sposobów przemycania dzieci. Po pierwsze, ambulans. Dzieciom podawano środki nasenne, potem pakowano w worki i wywożono z getta jako ofiary tyfusu. Druga ścieżka ratunku prowadziła przez gmach sądów na Lesznie, który przyległ do muru getta. Woźni otwierali drzwi od strony getta i prowadzili przez budynek na aryjską stronę. Tę drogę szybko jednak poznali szmalcownicy.
A jednak często jest, że ktoś słowem złym zabija tak jak nożem. Lecz ludzi dobrej woli jest więcej i mocno wierzę w to, że ten świat nie zginie nigdy dzięki nim, nie, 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 nie. Przyszedł już czas, najwyższy czas nienawiść zniszczyć w sobie.
Gdzie jest ta trzecia?
A teraz czas na jedno z najbardziej widowiskowych przedsięwzięć. Wszyscy razem stworzyliśmy kolejny już raz żywą flagę Polski.
To miłe, że wszyscy z takim zaangażowaniem wzięli udział w tym działaniu. Elegancki strój i postawa. Tak przystało na młodego patriotę.